Cześć, szczęść Boże. Dzisiaj chciałam powiedzieć trochę o krzyżu, więc czym jest krzyż w naszym życiu? Jaki mam krzyż? Więc czasami bardzo ciężko, czasami jest nam ciężko w ogóle zobaczyć krzyż w naszym życiu, nie? Bo sobie myślimy, a nie mam krzyża, ja nie wiem w ogóle, nie widzę sensu mojego cierpienia, różnych sytuacji. Więc krzyżem w twoim życiu jest to, co cię w jakiś sposób kosztuje, co cię w jakiś sposób sprawia, co ci sprawia cierpienie, co cię boli, jest dla ciebie trudne i coś, czego ty nie możesz zmienić, co nie zależy od ciebie, nie? To może być na przykład, nie wiem, jakaś cecha twojego charakteru, twój sposób bycia, twoja walka z grzechem, ty próbujesz i ci nie wychodzi. To może być jakaś konkretna relacja, która cię bardzo kosztuje. To może być twoja choroba, poranki, które cię kosztują, wstawanie z łóżka, depresja. Wszystko to, co sprawia ci pewną trudność, co cię kosztuje i nie masz na to żadnego wpływu. Więc w takich sytuacjach bardzo łatwo jest nam się załamać, albo poddać, albo właśnie, że nie widzimy sensu, myślimy sobie, że to jest dla nas za trudne, za ciężkie do wniesienia, że na pewno Pan Bóg się pomylił, na przykład, nie? Spadła na ciebie jakaś konkretna choroba albo jakaś sytuacja, która ty myślisz, że cię przygniata. Myślisz, Pan Bóg się pomylił, nie? Że zesłał mi coś, czego ja nie jestem w stanie udźwignąć. Więc mam dla ciebie taką krótką anegdotę, która bardzo dobrze nam obrazuje tę rzeczywistość. Więc wyobraź sobie, jest pewien człowiek, pewien mężczyzna, który bardzo narzeka na swój krzyż w swoim życiu, nie? Sobie myśli, kurczę, nie? Że jest tak ciężko, że ja nie dam rady, że każdy dzień mnie kosztuje tyle, że już nie mogę, nie? Panie Boże, co tu się dzieje w moim życiu? Więc Pan Bóg mówi, dobra, słuchaj, ja już nasłucham się tyle twoich narzekań, że mam dla ciebie konkretną misję, nie? Idziemy. I zaprowadza tego mężczyznę do konkretnego pokoju, ogromnej sali, w której znajdują się same krzyże. Przeróżnych rozmiarów, przeróżnych trochę zmienionych kształtów, jeden z drewna, drugi żelazny, nie wiadomo co, nie? Pełno krzyży. I mówi Pan Bóg, słuchaj, wybierz krzyż, który chcesz, naprawdę. Ten, który chcesz, bierzesz i jest twój, nie? Każdy musi mieć krzyż, jakiś krzyż, każdy z nas ma jakiś krzyż, więc nie ma życia bez krzyża. Więc wybierz jaki chcesz, ale taki, jaki ty będziesz uważał, że jest dla ciebie, nie? Więc mężczyzna zaczął się rozglądać, przymierzać różne krzyże i patrzy ten wielki, no nie, ten wydaje się być za duży dla mnie, nie masz tyle sił, tego nie biorę, nie? Ten jest za malutki, za malutki. Ja też nie chcę być taki, że nie biorę teraz żadnej odpowiedzialności, że jestem do niczego. Nie, nie, ten jest za malutki, nie? Ale ten jest taki mały, taki prawie średni. Wydał się tak mały, próbuję go podnieść i nie mógł go podnieść. Zobaczył, że nie ma siły, nie? Więc poszedł do innych krzyży i patrzy, O, ten jest w sam raz, ten jest w sam raz, jest taki średni, średni, nie? Idzie do Pana Boga, mówi, Boże, biorę ten krzyż. Mówi Pan Bóg, ale to jest ten sam krzyż, z którym ty tu przyszedłeś. To jest twój krzyż. Co chcę ci powiedzieć przez tą historią? Że krzyż, twój krzyż jest jak ubranie szyte na wymiar. Jest jak garnitur, który jest właśnie dla ciebie uszyty, z twoim imieniem, z twoim nazwiskiem. Jak suknia ślubna, która jest z twoim imieniem, nazwiskiem, nie? Która ma dokładnie ten rozmiar, który powinna mieć, nie? Że Pan Bóg nigdy nie zsyła nam krzyży, cierpienia, których my byśmy nie byli w stanie udźwignąć, nie? Każde cierpienie, każdy krzyż w twoim życiu, który jest od Pana Boga, nie? Jest dane ci razem z łaską do niesienia tego krzyża, nie? Może czasami będą dni, że będzie ci ciężko przyjąć to cierpienie, nieść to cierpienie. Słuchaj, my nie jesteśmy jakimiś superbohaterami, że teraz tak, Panie Boże, jestem zachwycony tym krzyżem, nie? Będzie dużo, już będzie dużo. Sam fakt, że ty przyjmiesz ten krzyż, może z twoją miną, nie wiem, rozgoryczoną, smutną, może narzekając, ale z tą świadomością, tak, Panie Boże, jest mi ciężko nieść ten krzyż. Ja nie wiem, czy sobie poradzę, ale wiem, że jest od Ciebie. Nie? I uwierz, naprawdę, nie ma krzyż od Boga, które Cię przygniotą. Nie ma. Nie? Także odwagi w niesieniu cierpienia, w znoszeniu trudności, bo to, co jest od Pana Boga, Cię nie zabije, a tylko Cię umocni.